Bo jak patrzę na pana Bąkiewicza i to środowisko PiSu, które je wspiera, to to jest gra polityczna po to, żeby budzić emocje, a nie po to, żeby rzeczywiście działać. Panie Musk, portalu X, możemy cię wyłączyć. Albo się cofniecie, albo się wyłączycie. I albo będziemy mieli czerwony przycisk i będziemy mogli powiedzieć tak, na to się nie zgadzamy, na to się zgadzamy, to doprowadzimy do sytuacji, w której sztuczna inteligencja już nie będzie do wyłączenia. Ja się na to nie godzę.
Siema, wróciłem z porannego biegu. Dałem sobie dziś naprawdę ostry wycisk. Bez śniadania, bez rozgrzewki, a mimo to dałem radę. Choć mój wysiłek był ciężki, to słuchając wypowiedzi niektórych polityków i tak to nic. To jak oni muszą się wysilać, żeby wybrnąć ze swoich kłamstw w pocie czoła, to inny poziom wysiłku. Jesteście na kanale Kto Wygrał i w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się wypowiedziom Krzysztofa Gawkowskiego, którego dalej uwiera platforma X oraz który ocenia działania Ruchu Obrony Granic. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba i możemy przechodzić do rzeczy. Gawkowski wypowiedział się na temat możliwości stałego wyłączenia Xa w naszym kraju.
Tego, że ktoś się będzie obrażał, jak wpisujesz nawet złe pytania, to ci odpowie, że to jest niegrzeczne. I można to zrobić tak, że postawić tamę. A Musk i X zdjęli tamy.
No dobrze.
Powiedzieli tak, rób co chcesz. To znaczy możesz, jak ktoś do ciebie i uczysz się na tym, ktoś do ciebie źle pisze, to odpowiadaj tak samo, albo wprost reaguj tak, jak ci się wydaje, że powinieneś mową nienawiści. Ja uważam, że to jest granica.
No to w takim razie kiedy zamykamy platformę X w Polsce?
Sztuczna inteligencja będzie zmieniała nasze życie. Już to robi. Będzie dokonywała wielkiego też przeobrażenia społecznego. To, co się będzie działo, jeżeli chodzi o pracę, wykorzystywanie jej w ochronie zdrowia, w różnych elementach, będzie bardzo duże. I albo będziemy mieli czerwony przycisk i będziemy mogli powiedzieć tak, na to się nie zgadzamy, na to się zgadzamy, to doprowadzimy do sytuacji, w której sztuczna inteligencja już nie będzie do wyłączenia. Ja się na to nie godzę. Znaczy to, co zrobił Musk, uwolniając na jakiś czas, bo się cofnęli z tego Groka do takiego właśnie języka i do takiego modelu wykonywania swojej pracy, bo tak to traktuję, czyli mowy nienawiści, trzeba było powiedzieć, panie Musk, portalu X, możemy cię wyłączyć. Albo się cofniecie, albo się wyłączycie. Zresztą Polska jako jedyna wniosła protest do Komisji Europejskiej, trwa postępowanie o wielomilionowe ukaranie Xa. I w tej sprawie będę zdeterminowany. Rozmawiałem zresztą z wiceprzewodniczącą Komisji Europejskiej. Powiedziałem, że Polska się nie cofnie z tego. Bez względu, jakie są dzisiaj konsekwencje amerykańsko-europejskie, jeżeli chodzi o platformę X.
Faktem jest, że Grok, czyli narzędzie AI, które znajduje się w ofercie Xa, czasami mocno krytykował polityków. Aczkolwiek czy cenzurowanie tak wielkiego medium jest na pewno dobrym rozwiązaniem? Gawkowski takimi wypowiedziami bada grunt pod coraz mocniejsze formy cenzury, tak jak ma się to w przypadku TVP, w której oprócz linii narracyjnej partii nie ma co szukać jakichś obiektywnych faktów czy opinii. Na szczęście X jest platformą prywatną i nie podlega wpływowi żadnej z partii. Swoją drogą, jeśli używanie Xa przynosi tak wiele nieprzyjemnych sytuacji, To może pan Gawkowski powinien zastanowić się nad zmianą platformy na na przykład Facebooka. Elon Musk już wycofał kontrowersyjne funkcje Groka, przywracając ustawienia fabryczne. A szkoda, bo było całkiem zabawnie. No ale pokazuje to też, że X, dawny Twitter, jest platformą, która reaguje na feedback i potrafi się poprawić. Tymczasem Gawkowski, zamiast docenić tę korektę, dalej grozi palcem, jakby szukał pretekstu do cenzury. Grok mimo swoich wad często demaskował kłamstwa i manipulacje obecnej koalicji rządzącej. X ma swoje wady, ale jest też ostatnim dużym medium, gdzie wolność słowa jeszcze istnieje. Zamiast go blokować, może lepiej nauczyć się z nim żyć, szczególnie że Grok został już przywrócony do starej wersji. Chyba że obóz rządzący woli zamknąć Polaków w bańce, gdzie jedyną prawdą jest ta z TVP. A jak już przy telewizji polskiej i cenzurowaniu Xa jesteśmy, to chyba wiem, kto podsunął mu ten genialny pomysł.
Powinniśmy poważnie pomyśleć o tym, że powinien być być może X też w Polsce na przykład na czas kampanii wyborczej zamknięty? Czy to jest ponad nasze możliwości?
Ja myślę, że to
A jak żeby inaczej, oczywiście Dorota Wysocka-Schnepf również miała taki pomysł, chociaż ona chciała go tylko wyłączyć na czas kampanii prezydenckiej, chyba żeby ludzie nie mogli wrzucać jej durnych wypowiedzi. A warto zaznaczyć, że jej wypowiedź była przed całą aferą z Grokiem. Gdyby poszli po jej linii i zostawili Polakom tylko TVP jako źródło informacji, to dopiero byłaby prawdziwa gratka dla pani Schnepf. W końcu uznałaby, że Polacy są dobrze poinformowani tak jak trzeba, zgodnie z linią narracyjną partii. Zamiast marnować czas na walkę z X-em, Gawkowski powinien wziąć się za odpolitycznienie mediów publicznych, które pochłaniają 3 miliardy złotych rocznie z kieszeni podatników, a służą głównie jako tuba rządowej propagandy. Gdyby Gawkowski naprawdę przejmował się wolnością słowa, to walczyłby o prawdziwie niezależne media, a nie próbował zamykać usta krytykom w internecie, żeby tylko utrzymać wygodną narrację. Dopóki TVP będzie służyć partyjnym interesom, a nie społeczeństwu, każdy jego atak na Xa to zwykła hipokryzja, bo to nie Elon Musk, tylko rządzący powinni się tłumaczyć, dlaczego podatnicy muszą płacić 3 miliardy rocznie za media, które nie są ani obiektywne, ani wolne. Ruch Obrony Granic to oddolna inicjatywa społeczna, która jest niewygodnym kamieniem w bucie obozu rządzącego, dlatego Gawkowski powołuje się na kolejny sondaż, który ma dyskredytować tę organizację.
Nigdzie nie widzę żadnych zagrożeń, a cały ten ruch, myślę, że coraz bardziej ludzie też czują, że jest grą polityczną, bo jak patrzę na pana Bąkiewicza i to środowisko PiSu, które je wspiera, to to jest gra polityczna po to, żeby budzić emocje, a nie po to, żeby rzeczywiście działać.
Podjudzanie ludzi do jednych na drugich.
Gawkowski uważa, że cały ten ruch społeczny to zwykła gra polityczna napędzana przez Bąkiewicza. Moim zdaniem Gawkowski znów szczuje na ludzi chcących bronić swoich granic i kategoryzuje ich, określając jako ludzi Bąkiewicza. A ludzie, którzy tam stoją, nie są motywowani polityką, tylko przykładami takimi jak zabójstwo Klaudii z Torunia przez imigranta. I Gawkowski uważa, że problemu nie ma, bo do niego spływają dane, na bazie których on problemu nie widzi, a przykłady, w których ktoś w krytycznym stanie trafia do szpitala po spotkaniu z grupą imigrantów z Afryki, to sfingowane akcje? Jakie jest jego wytłumaczenie na te wszystkie sytuacje? W ostatni weekend dziesiątki tysięcy osób wyszły na ulice 80 miast, by zaprotestować przeciwko tej polityce migracyjnej. To nie była polityczna inscenizacja, tylko autentyczny gniew społeczeństwa, które ma dość ignorowania problemu. Gawkowski jednak woli wmawiać ludziom, że to akcja Bąkiewicza, zamiast przyznać, że jego koalicja kompletnie zawaliła ochronę granic i bezpieczeństwo obywateli.
Co Państwa skłoniło, żeby dzisiaj przyjść?
My się po prostu martwimy o przyszłość Polski. Polski, która jest zagrożona. Bo proszę sobie zobaczyć, jak postępuje na przykład rząd Australii, gdzie żeby dostać zgodę na wjazd, trzeba spełnić dużo wymogów, które stawia ich rząd. I tak nasz rząd powinien się zachowywać. Powinien sprowadzać ludzi takich, którzy są nam tutaj potrzebni.
Dopóki rząd będzie udawał, że nie widzi problemu, dopóty ludzie sami będą musieli się bronić. A ruch obrony granic jest właśnie odpowiedzią na tę bezsilność. Zamiast dyskredytować protestujących, niech wreszcie zajmie się realnymi zagrożeniami, zanim dojdzie do kolejnej tragedii. Ludzie nie protestują dla polityki. Oni protestują, bo się boją, bo widzą, jak ich Polska się zmienia i nikt ich nie słucha. I zamiast ich lekceważyć, rząd powinien w końcu przestać udawać i zająć się prawdziwymi problemami, zanim będzie za późno. Gawkowski zabrał głos w sprawie rekonstrukcji swojego rządu.
Bardziej chodzi mi o to, kto może nie być ministrem, niż kto może być.
I nic więcej pan nie powie, tak?
No, panie redaktor, to ja nie jestem szefem tego rządu.
Rozumiem. Rozumiem. A czy Lewica dostanie mieszkalnictwo tak, jak chciała? Czy będzie się musiała obejść smakiem na rzecz Polski 2050?
Lewica dzisiaj odpowiada za mieszkalnictwo. Tomasz Lewandowski odpowiada za mieszkalnictwo w resorcie rozwoju.
Ale no chcieliście oddzielny resort.
Tak, chcieliśmy oddzielny resort, bo <clears throat> uważamy, tak jak mówiłem na wstępie, że to jest kluczowe dla państwa, żeby budować dobrze mieszkania dostępne i przygotowany rynek w taki sposób, żeby był Naprawdę otwarty i była możliwość posiadania własnego M, ale jeżeli chodzi o nowy resort, to nie sądzę, że on powstanie. Myślę, że będzie włączony w jakąś część innego resortu.
Nie podzielił się zbyt wielką ilością szczegółów dotyczących zmian, jakie będą na różnych stanowiskach. Dowiedzieliśmy się, że chcą oni nowy resort z nowymi stołkami, żeby móc wprowadzić rozwiązania, dzięki którym Polacy będą mogli pozwolić sobie na kupno mieszkania. Czyli, jak rozumiem, mimo tego, że przez 2 lata zajmowali się mieszkalnictwem, żadnych zmian nie ma, to przez te 24 miesiące co właściwie zrobili? Bo na pewno nie budowali mieszkań, nie obniżali cen, nie ułatwiali dostępu do kredytów. Za to teraz nagle okazuje się, że potrzebują nowych stołków i kolejnych resortów, żeby w końcu zacząć działać. Polacy nie potrzebują kolejnych ministerstw, potrzebują tanich mieszkań, niższych podatków i mniej biurokracji. Ale cóż, łatwiej przecież tworzyć nowe stanowiska dla partyjnych działaczy pod płaszczykiem troski o obywateli, niż faktycznie zabrać się do roboty. A wy co o tym wszystkim sądzicie? Uważacie, że groźby pod postacią zablokowania Xa są zasadne, patrząc na to, że Musk zmienił już warunki, na których to narzędzie AI działa? Czy to może tylko kolejny zastępczy temat z jego strony? Koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzu co do tej kwestii i nie zapomnijcie napisać, co uważacie o jego ocenie ruchu obrony granic. Czy dla was też to tylko partyjny teatrzyk, czy społeczna inicjatywa? Z mojej strony to wszystko. Dajcie łapkę w górę oraz suba i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!